Dziś zrobimy królika w sosie śmietanowym z musztardą i rozmarynem. Do tego celu ja tutaj użyję kilograma królika, 4 takie małe cebule, jak mamy dwie, to użyjemy dwie takie normalnej wielkości, z dwie gałązki rozmarynu, z 2-3 ząbki czosnku, z 200 ml wina półwytrawnego, musztardę, możemy użyć musztardy Dijon, możemy użyć musztardę francuską, ważne, żeby ta musztarda była ostra, oliwa do podsmażenia ewentualnie, smalec, ja tu akurat użyję smalcu, łyżka masła, z 200 ml śmietany 30 i z 2-3 łyżki mąki tutaj do oprószenia mięsa. Oczywiście sól i pieprz. W pierwszej kolejności posiekamy czosnek oraz rozmaryn. Ja tutaj sobie obiorę gałązki, użyję samych listków. Na kilogram królika potrzebujemy około garści świeżego rozmarynu. Teraz królika dokładnie natrzemy rozmarynem i czosnkiem oraz posypiemy solą i pieprzem. Teraz opruszymy pieprzem, najlepiej świeżo mielony, oraz solą. Oczywiście z dwóch stron. I tak przygotowanego królika najlepiej odłożyć na kilka godzin do lodówki, ale jak nie mamy czasu, to oczywiście możemy pominąć te marynowanie i jechać od razu dalszą częścią programu. Tak więc rozgrzejemy patelnię, dolejemy tam trochę czy to masła, czy to oliwy. Opruszymy mąką, ewentualnie możemy do miseczki wsypać i go obtoczyć. Ja użyję takiego sitka i po prostu opruszę królika. Nie będę się bawił z obtaczaniem. Patelnię rozgrzewamy. Nie dajemy dużo mąki, o to chodzi, żeby tylko po prostu nam się mięso tak nie przypaliło. Tłuszcz mamy rozgrzany, tak więc wkładamy królika i obsmażamy na rumiano. Nim nam się królik podsmaży, pokroimy cebulę w piórka. Mięso mamy ładnie zrumienione, także na chwilę je zdejmiemy z patelni. Teraz na patelnię dołożymy masło i dorzucimy naszą cebulę. Nim cebula się nam przyszkli, przesmarujemy każdy kawałek królika musztardą. Na taki kilogram około 2 łyżek nam powinno spokojnie musztardy wystarczyć. Smarujemy oczywiście z obydwu stron. Teraz do cebuli dołożymy królika.
Dolejemy 200 ml wina i chwilkę podsmażymy, tak żeby nam ten alkohol odparował. Piekarnik już możemy włączyć na 180 stopni. Alkohol nam już fajnie odparował. Teraz dolejemy 250 ml gorącej wody. Moglibyśmy użyć, jakbyśmy mieli oczywiście bulion, ale tutaj gorąca woda w zupełności wystarczy. Teraz wszystko zagotujemy. Ja tutaj od razu wstawię bezpośrednio z patelni do piekarnika. Jakbyśmy nie mieli takiej patelni do zapiekania, że możemy używać w piekarniku, no to tutaj musimy to wszystko przełożyć do takiej brytwany na jakieś 45 do 50 minut. Tak jak mówiłem, w temperaturze 180 stopni, w ustawieniu góra-dół. Ja to włożę na jeden poziom niżej niż w środku. Królik nam zawrzał, także wkładamy do piekarnika i wracamy za jakieś 45 minut. Pieczymy oczywiście bez przykrycia. Tak się mięso prezentuje. Teraz mięso na chwilę przełożymy, czy to do miski, czy na jakiś talerz. Możemy przykryć folią aluminiową. Ja tutaj przykryję pokrywką, tak żeby troszkę nam to mięso odpoczęło. A teraz zajmiemy się sosem. Ja tutaj przeleję cały zrobiony wywar. Cebula nam już nie będzie potrzebna. Wywar nam elegancko odparował. Teraz dolejemy śmietankę i jeszcze też wszystko delikatnie odparujemy. I w taki oto sposób będziemy mieć kilka minut fajny sos, czy to do ziemniaków, czy to do ryżu. Jeszcze na koniec oczywiście doprawimy solą oraz pieprzem. Minęło kilka minut, sos już nam się ładnie zredukował. Mięso nam też odpoczęło, także doprawimy teraz do smaku solą i pieprzem. Mamy fajny sosik cebulowy. Królik pięknie upieczony. Zachęcam do spróbowania, pozdrawiam serdecznie i życzę smacznego.